2 sierpień mamy. Zbiór dziś nastąpi kilku owoców ze stanowiska numer 4. Szumnie to nazwałam zbiór. Odmiana Rosario. Taki ma pęd. Sadzonka była fuzariozą porażona. Rosario 23 czerwca zawiązał się. Także taki okaz już jest w moim ręku. Teraz polujemy na drugiego delikwenta. Trudny wybór mam. <laughs> Dobra.
Komu go dam?
A wiecie co? Ja myślę, że zrobimy to tak. Złoto wolicy. 23 czerwiec. Zawiązał się. O losie. Jak ja się z nimi zabiorę. Po prostu... Och, jakie to... Oho. I upadł. Ale się nie rozwalił. Chodź mi pomóż, pomocniku mój ty kochany. Weź w swe ręce. Potraktuj je odpowiednio. Oj, żeby nie spadły. Dobrze, trzymaj te fiszki, bo to bardzo ważne. A w zasadzie zanieś już do auta, bo nie ogarniemy tematu.
Mogę dorzucić taki nieduży towar.
Nie, takiego to nie rzucaj. No i którego? Którego brać? To wszystko pewnie będzie zbyt wczesne. Jak nagrywałam tu prezentację odmian, że tak powiem, no to tak sobie typowałam, że tego zerwę, że tego, a teraz nie wiem, bo mi żal, bo mam głupią nadzieję na poprawę. No tego na pewno nie. Już wiem. Ryzyk fizyk. Gele banan, 28 czerwiec. Niech się dzieje wola nieba. Pawle, zobacz, pierwszy pęd zaschnięty, drugi pęd zaschnięty i trzeci zaschnięty. Zobaczymy, czy będzie dojrzały. On ma być żółty w środku, jest to odmiana wczesna. Dobra, wczesna. No i co jeszcze zbiorę? Tego, który się psuje. Czy nie? Nie, bo on jest późny.
Może to złoto wolicy któreś. Czekajcie, 25. Chociaż już zerwałam. No spójrz, co wpadło w moje ręce. Jakoś mi ich nie żal.
Piłka futbolowa do rugby?
Tak, to rugby. Mhm.
Jajko spójrz się.
<laughs> No. Ciekawe, czy to będzie dojrzałe. Dobra, coś tu jeszcze. Wystarczy na początek. Lepiej ciut później niż wcześniej. Tu jest zawiązane. Nie, za wcześnie. Dobra, to by było na tyle. Jedziemy, rozkroimy. Ale, jeszcze jedno. Chcę z tej strony zerknąć jeszcze na tego. Tak. Z niego nic nie będzie. Zobaczcie, słyszycie? I co tu się dzieje? Synek, chodź pomóż. Tu jest niezaschnięty pęd. Zabieraj tego. I pokaż mi te dwa do kwiatuszka. Tylko na pędy uważaj. Do tego podsuszonego kwiatuszka. Pamiątkowe zdjęcie, że te arbuzy mieszkały na stanowisku numer 4. I chyba to stanowisko za rok przestanie istnieć. <laughs> No, to jest zagadka. Co będzie w środku? Zatem przystępujemy do rozkrojenia tych odmian. Złoto wolicy, rosario, a tu miks Trizza Tribugatyria z wizerunku. Może dopasujemy, a może nie. Który to jest arbuz? Chyba ten. Od czego zaczniemy? Od Rosario, który znowu się nie udał. Takiej wielkości jest egzemplarz. 23 czerwca zawiązał się owoc. Napisana jest odmiana wczesna. Rok temu tę odmianę miałam zaszczepioną na podkładce. Również nic z tego nie wyszło. Jakieś takie warunki pogodowe. No, zobaczcie, widać wagę 451 gram. Nawet pół kilograma nie ma.
Ale pal 6 wielkość. Czy będzie dojrzały? Napisane jest, że odporna na choroby i chłody. No, u mnie się to nie sprawdziło. Były dwie sadzonki w jednym dołku posadzone. Jedna z nich zachorowała na fuzariozę, druga nie. Czyli policzmy dni od zawiązania, jest 2 sierpień. 40 dni. No, hura, hura, dojrzały, a może ciut, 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 ciut przejrzały? No nie chciały rosnąć owoce. Oj, przejrzały, słuchajcie. Nieco przejrzały. Miękki. Słodki, mało słodki. Ile ma procent zawartości cukru? Nie zmierzymy. Ja jestem zaskoczona. Proszę, spojrzyjcie. Z lewej strony połączenie barw białej i niebieskiej. 10% szok. Nie oceniłabym smakowo, ale to nie idzie w parze. Ze smakiem ta zawartość cukru. Głupie to, ale tak jest. Dobrze, to teraz czas na złoto wolicy, które niestety też się nie popisało w tym roku. Również tyle samo dni co Rosario. 40 od zawiązania się. Prawie że się wybarwiło. Jest napisane z tyłu odmiana bardzo wczesna. Kiedyś znacznie większy egzemplarz rozkroiłam. 40 dni od zawiązania się, bo też wtedy pisałam. No i muszę powiedzieć, że nie była do końca dojrzała, ale słodziutka była już wtedy. Ten jest cięższy arbuz. 874 gramy. Niecały kilogram.
Trachnął. O, brzydki, brzydki. Przetrzymany, czyżby na krzaku. No niestety tak to wygląda. Nasiona dojrzałe, ale też szczątkowe, białe. Bardzo brzydkie, beżowe. Struktura rzadka. Chyba jest przejrzały. Dziwne odcienie ma. No dobrze, to trzeba spróbować, co to będzie. Jakby ciut słodszy, z posmakiem ziemniaka. Minimalnym takim posmakiem. Nic specjalnego. Mimo że Rosario taki sobie, tak go oceniam, to chyba wolę Rosario od tego. Skwaszony nie jest. Absolutnie nie wyczuwam. Dobrze, to patrzmy razem teraz. Też dycha. Lewa strona prawie 10. Tak, minimalnie jakby mniej. Ale kompletnie nieapetyczny. Z tych dwóch wybieram ten Rosario. Teraz ten, bo na tym mi najbardziej zależy z tej czwórki. To ten będzie na końcu. A teraz miks Tricat Tri Bogatyria 33 bohaterów. Ten, który jest taki miękki, a zawiązał się 3 lipca, czyli ma ile? 30? Czekajcie, czekajcie. No nie chcę być inaczej. 30 dni ma od daty zawiązania się owocu. Waży tyle 2 kg 80 deko, czyli 2807 gram.
Trzeci lipiec zawiązany. Absolutnie nie liczę na to, że będzie dojrzały. Aha, z tyłu napisano odmiany, które znajdują się tutaj. Jariło, Wognik, Criss Cross, Darunok, Little Baby, Borciański, Crimson Sweet, Alliance, Garni, Golokristański, Sotnik. Takie odmiany. Ale jest miękki. No, słuchajcie, coś zobaczyłam. 30 dni. Susza okrutna. Temperatury bardzo wysokie, pod 40 stopni. W nocy 12, 15. Tu jest miękki. No i co? Co o tym myśleć? 30 dni. To znaczy bierzmy poprawkę. Plus minus 2 lub 3 dni od tej daty, w tą lub w tą. To nawet niech będzie 33 dni. No to by był mega, mega wczesny. O, musimy zrobić zdjęcie. Koniecznie. I próbujemy. Niezbyt kruchy miąższ. Mało słodki, soczysty. Jak najbardziej do zjedzenia. Tak smakuje jak kupne, no tak powiem. Minimalnie też jakby ziemia, ziemniak wyczuwalna. Tu mniej słodki. I zawartość cukru. Do refraktometru sok. Ja mu dam z 8.
9, 10. Identyko. Więcej, ale takie, brać takie mikro, mikro milimetry pod uwagę, to zdecydowana dziesiątka, nie tak jak w tym przypadku. No i ostatni. Oto ten, na którego najbardziej liczę. Gele banaan. Obym się nie przeliczyła. Szok. Szok, po prostu szok. 97 deko, czyli 977 gram. Niecały kilogram. 28 czerwca zawiązał się. 35 dni od zawiązania. Trachnął. O. Jest. Gele banaan. Z tym, że to jest F1. Proszę bardzo. 35 dni. Ła! Drobne nasiona.
Mało słodki. Ale jakiś ma taki fajny smaczek. Nie wiem czego. No powiem wam, że temu to dychę dam. Tylko jaki to jest smak? Na pewno nic z cytrusem, nic z nutą kwietną. Może z tym bananem? No, trudno powiedzieć mi. O, idzie kicia. Podróbcia, chodź. Chodź, pomożesz. Chodź, zmierzymy. Chodź. Tak, drugi kotek. To znaczy, to jest kotka, którą dokarmiamy. Wydaje się być zdrowa. Kiciunia, chodź. Masz. Masz. Podróbcia. Zobacz. Co to jest? Co to, niuńku? Nie. No to nie. Dobrze. Wróćmy do tych pomiarów. Lewa strona 10, niecałe. Zdecydowane 10. Wspaniale. Smak ciekawy. Nie taki, żeby się bardzo, bardzo zachwycać, ale smak jest ciekawy. Nasion chyba będzie niewiele, chociaż może i nie, tu widać. Tylko co z tego, jak cech nie powielą. No to co? To na tyle, pozdrawiam. Zachęcam do uprawy arbuzów. Nie jest łatwo. Zapraszam na kanał Marco Polo Uprawa. Kolega już też ma za sobą rozkrojenie pierwszych owoców. Zapraszam na kanał Info Uprawa, gdzie też już zostały pokazane pierwsze rozkrojone owoce wczoraj. Czyli gele banan 30, tak, 5 dni. Rosario, złoto wolicy, no coś się na nim zawodzę już kolejny rok. Coś jest nie tak w moich warunkach, żeby nie było. Nie dyskryminuję. I z miksu Trizza Tribogateria. Grubość skóry. Tu jestem zaskoczona, bo spodziewałam się, że będzie jeszcze cieńsza skórka.
Dobrze, pozdrawiam.
Teraz podsumuję po zjedzeniu tych arbuzów. Z całej czwórki najsłodszy okazał się Rosario. Na drugim miejscu Tricep Tri Bogatyria, któryś z arbuzów. Myślę, że to ten był z tego miksu. Na kolejnym miejscu jest Gele Banan. Natomiast złoto wolicy kompletnie nie. Ono było trochę przejrzałe, ale nie miało tej słodyczy. Czyli smakowo Rosario, mix, Gele Banan. Z czego Rosario mógł być te 2-3 dni wcześniej zerwany. Ten mógł jeszcze na krzaczku z tydzień pobyć. Malutka poprawka. Powiedziałam mógł być, gdyby nie to, że był tył tak miękki, pomarszczony. Dlatego został zerwany. Ten Gele Banan mógł być również jeszcze dłużej na krzaczku, ale ciekawość mnie tutaj opchnęła. A złoto mogło zostać zerwane wcześniej. Pozdrawiam. Nic nie porosło. W sumie to im już nic nie zaszkodzi.
No tak, będziesz święcić. O ile wiem, księżami nie mogą być kobiety, więc nie mogą święcić.
To o ile?
Księżami nie mogą być kobiety, więc nie mogą święcić.
A.
No i tak, zaraz będzie padać, widać, chmury się zbierają.
Jutro coś,
Także twój trud daremny.
może coś się, wiesz, się napiją, wezmą się w garść, ja nie wiem. Już jak jestem, to no zaszkodzić im już nie zaszkodzę. Dobra, już.